Witam was z tej strony Bionik, zapraszam na kolejny odcinek z Factorio na modach. A w dzisiejszym odcinku postaramy się e, zbudować nową przetwórnię. Jak to się tutaj nazywa? E, aha, tutaj jest na razie jeszcze nic nie wykonane z Bobmonium. Tak. Mamy póki co jedynie e, naszą tutaj przetwórnię z Saphirytu, ale naszą standardową, rozsianą tutaj. Czekajcie, wrzucę jakieś nowe badanie, żeby się już one działało. Mamy naszą przetwórnię tego safirytu. O, taką może będzie lepiej. Tak. Eee, tak, tutaj ją mamy, tutaj też mamy. Ale to wszystko zbudujemy dzisiaj w tym budynku. A także, czekajcie, coś ja chciałem... Aha, już wiem, co ja chciałem sprawdzić. Eee, zaraz my coś przetestujemy, bo jeżeli to działa tak, jak ja myślę, że to działa, to będzie ciekawie. No, spróbujmy jedną rzecz zrobić. Tutaj podobno trzeba Shift i R. Zwiększono limit do dwudziestu megawatów, pięćdziesięciu, stu, dwustu. Okej, dobra. Kurka wodna. To już wiem, co trzeba było zrobić, jak ja tutaj taką fajną elektrownię postawiłem. Mamy budynek? Yy, budynku my nie mamy, ale zaraz będziemy mieli. To się najpierw zajmiemy elektrownią, ponieważ mamy lekkie niedobory energii. Produkcja mamy trzydzieści, potrzeby mamy sześćdziesiąt. Węgiel idzie sobie tutaj. Zobaczmy, no, którędy on chodzi, czy go się nie da rady przesunąć ciut. Węgiel, węgiel, nie, nie damy rady minim nawet go przesunąć. Ej, bo to od groma pary będzie wytwarzać tutaj, jak to skończę. Tryb wejścia, tryb wyjścia, tryb wejścia. Eee, tryb obojętny, tak, tak, tak. Zwiększono limit do czterech. Zwiększ szybkość. cztery, zmiana cztery. Zmiana cztery, zmiana cztery. Powinno o wiele teraz więcej wody tutaj przybywać. Ale mamy ten taki teraz też problem, że tryb wyjścia równoważny. Równoważny, równoważny. Zwiększ szybkość, zmniejsz szybkość, nie, zwiększ szybkość, ok.
Yy, tak, właśnie, mamy tutaj taki problem, że nie mamy my dostatecznej ilości... Aha. Płytek ono nie mamy. I płytek. Muszę ja wykombinować, jak ją tutaj puścić, żeby było dobrze. Chyba zrobimy to w ten sposób, że zabiorę ja sobie tutaj te oto piece częściowe, tak. Okej. Okay. Tutaj tak, tutaj sobie dostawimy. Tutaj weź... Aha, nie mamy tych końcówek. Teraz już mamy. Dobra, stąd pójdzie tu. Ha. Musiał też i na drugą stronę jeszcze to puścić. O! Czemu to zawsze musi wszystko tak się pierniczyć? Czekajcie chwilę. Dobra, mamy to już gotowe za sobą. Mm, tak, zwiększone mamy do maksa. I co, patrzę, że tutaj para wodna to się bardzo ładnie, kurczę, kumuluje. Żeby ona nam później tej pary nie zbrakło. Tutaj się to ła-, mamy czterdzieści sześć i osiem dziesiątych megawata wykorzystywanej energii. Tutaj mamy na maksa wszystko. Hm. Troszkę chierowo, że na maksa, ale tutaj jeszcze możemy sobie po dwie elektrownie wsadzić, takie zwykłe. Zawsze to będzie ciut, ciut szybciej. O, zawsze to będzie więcej energii, y, produkowanej. Mamy już sześćdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych megawata produkowanego. Więc, y, jako tako to to już wygląda. Właśnie, to jest dobre do tych fabryk, że tutaj nie trzeba słupów stawiać. Możemy sobie, y, jeżeli coś jest, albo wytwarza energię i potrzebuje słupów, albo pobiera energię i potrzebuje słupów, w tym budynku nie musimy, ponieważ te, ten cały o monitor zasilania fabryki, czyli słup energetyczny, zaopatruje cały ten teren w energię. Tutaj, y, przestawia się tą strzałkę z trybu wyjścia na tryb równoważny lub na tryb wejścia za pomocą klawisza R. Zwiększanie do jednego tiku to jest za pomocą Shift R, a zmniejszanie Ctrl R. Teraz aktualnie co czwarty tik będzie dawało parę, teraz co dziesiąty tik, teraz co trzydziesty, co sto dwudziesty i tak w kółko. Eee, dobra. Okej, trzeba, muszę na chwilę, czekajcie chwilę, muszę odpisać. Dobra, zajmijmy się teraz... Co jest? Pary brakuje. Kotły stanęły. Tak, węgla brakuje.
Ech, aż się starałem dostarczyć tutaj tyle węgla, ile się da. Ja widzę, że tutaj trzeba będzie każdy pas oddzielnie puścić. Oj, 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 oj. Czyli stąd będzie tutaj zaopatrywane, stąd będzie tutaj zaopatrywane. Stąd będzie bezpośrednio tu zaopatrywane. Inaczej to my tutaj nic nie zrobimy, a tutaj będzie to zaopatrywane. Dobra, to tutaj damy radę jeszcze jeden pas wcisnąć. Dobra, przeprowadzę pas i widzimy się za chwilę, tylko że już patrzę, że tutaj węgla przybrakowywuje. Bo gdzie on jest aż tak zużywany? On jest na elektrownię naszą. Uuu, a tutaj go brakuje, bo... Bo te pasy nie wyrabiają. Mhm. To nie wyrabia. Czyli tutaj trzeba zrobić coś takiego, że tutaj jest tak, tutaj jest tak, a tutaj jest tak o. Tak będzie działać to lepiej. Tak, tak. I tutaj o tak o. Też to będzie działać lepiej, bo stąd to wszystko już wyszło. Wychodzi, tylko stąd jeszcze nie daje rady odesłać całej nadmiarowej produkcji węgla. No i dobra. Dobrze, dobrze. E, teraz tak, wykorzystajmy te dwa na razie pasy. To będzie pas ten i ten pewnie. Znając moje szczęście, chyba trafi... Z jednym trafiłem, tylko ciekawe, kurczę blade, którym. To nie z tym, o ten chodzi. Nie, żadnym nie trafiłem, okej. Czyli chodzi o te dwa. Tak, tak. No i dobra. To teraz tak. Puszczamy ten, tędy to. Słupek energetyczny. Pasy. Ty jedziesz do góry. O tutaj. Ty jedziesz do góry. O tutaj. I to już niechaj zaczyna nam zbierać yy, rudy żelaza i miedzi. To jest, czekajcie, to jest właśnie chyba ten magazyn. Tak, to jest magazyn. Okej, a tutaj mamy jeszcze pusto. To to trzeba będzie usunąć. W ten oto sposób. Tutaj będzie trzeba zrobić większą przestrzeń, bo to będą jeszcze dwie takie fabryki. Tak, tak, tylko że ten magazyn to ja bym przerzucił gdzie indziej. Tak. Całą tą o taśmę to ja bym przerzucił w inne miejsce, do innego magazynu. Ale to za chwilę, patrzcie, tutaj już wszystko zaczyna ładnie działać i ładnie pracować. Czemu ty nie chcesz pracować?
Szafiryt. Już dobrze jest nastawiony. Aha, dobra, nie ma tutaj tego. Mamy jakieś te mamy, dobra. Teraz to już zaczyna pracować tak jak powinno. Mamy jakieś pasy, trochę pasów mamy. Zaraz znając życie nam znowu czegoś zbraknie. Dobra, to tutaj już mamy tu zakończoną budowę. Już tutaj się fajnie wszystko zaczyna ładnie pracować. Tak. Tutaj, aha, dobra, okej. Tutaj ładnie nabiera, tutaj ładnie nabiera, tutaj też, tutaj też. Dobra, jesteśmy z powrotem. Ciut, ciut już sobie tutaj poukładałem. Teraz będziemy rozkminiać, jak to połączyć wszystko w całość. Oj, dobra. Na razie to sobie zostawimy. Ponieważ tak, yy, zobaczmy, jak to będzie teraz działać. Tutaj będziemy kroszyć to. Ok, czyli to zostaje tak jak było, bez zmian. <clears throat> Tylko teraz jest takie pytanie. Czy to, yy, czy to będzie się wyrabiać teraz ma, yy, na jednym trybie, czy na paru? Do góry to jeszcze idzie. Czyli dalej trzeba zrobić, bo będzie później przystawy, przystopowywać. Będzie ten, dobra, czyli to idzie tak. Jeszcze jeden. Sortowanie to tak, dobra, teraz tak, tutaj idzie to, tutaj idzie to. To sobie utniemy, to co tutaj dodamy i to idzie tak. Okej, dobra. Teraz to idzie tu, to idzie tu. Takie same ułożenie. Aha, tutaj nie poszło nic, okej. Czyli to musi być tu, to musi być tutaj i to na wprost. Pójdzie, pójdzie, poszło, poszło, okej, dobrze. <clears throat> Kolejne do badania drony. Pierwsze drony już badamy. Jak fajnie. Teraz tak, musimy to sobie lekko kombinować. Bo my tutaj musimy dać ten oto silos, póki co. dwa, trzy, cztery. Tu, tu, tu i tu. Teraz tak, my potrzebujemy wykruszenia. Hop.
O, to jest przekruszone. Okej, dobra. To jest tu. Tutaj wychodzi to tylko i wyłącznie. Dobra. Czyli teraz trzeba stąd wszystko to pozabierać. Puścić teraz tutaj o drugą taką pustkę. I do niej pójdzie sobie to. E, czyli taki jakby skruszony kamień. No to się taki właśnie nazywa. Crushed stone, skruszony kamień. E, nie to, o, to mi jest potrzebne. E... <clears throat> No dobra, czekajcie chwilę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie musiało tutaj wyglądać, ponieważ muszę coś się tutaj jeszcze wykombinować, bo... A nie, czekajcie, jak ja bym to przeniósł wyżej, no to bym ja zostawił. To tutaj jakbyśmy to przenieśli. Hop, hop, hop. Zachowało, ok. Tutaj będzie sam tylko <clears throat> crushed, crushed, dobra. To się niechaj krusz, crashuje. Kolejne badanie. Szyb. Players, tak. Dobra, dobra, dobra. Niech badacie. Okej, aha, to tu, aha, no, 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 no dobrze, dobrze, bo tutaj nie mamy tych, okej. Nie mamy odciągania tych. Tutaj tych. Teraz tak, musimy pokombinować coś z podciąganiem tego. Hmm. Ej, dobra, to dobra. E, tak, to idzie tu. <clears throat> Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ojeju, jeju, muszę to troszkę pokombinować tutaj. Z tym ustawieniem, chyba że to jeszcze inaczej zrobić. Bo to można zrobić w ten sposób. To pójdzie tak. To pójdzie tak, to pójdzie tak, a to by poszło tak. I teraz...
O. Zaraz my tutaj wszystko ładnie sobie położymy. Tutaj nie jest ten potrzebny. <clears throat> Dobra. E, tutaj można puścić coś takiego. Nie, nie puścimy tutaj tak. No tak. E, tutaj jest to tutaj. Tu, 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 tu. Czekajcie chwilę, ja tutaj zaraz wykombinuję i, do, i widzimy się za ciut, ciut sekundy. No, mieliśmy tutaj przed chwilą pierwsze spotkanie trzeciego stopnia. <clears throat> No, patrzę na minimapie, że coś jest nie tak. Więc myślę, zajrzę sobie, a tutaj się okazuje, że one mi, kurczę, roztrzaskały tutaj fabrykę. Tutaj akurat i tak już chyba węgla nie było, to to tam mniejsza z tym. Tutaj dobra. A, mały pobór energii. Mhm. Wszystko jasne. Dobra. To jako tako węgiel być, być. Dobra. Wracamy do naszego trybu. I tutaj. Dodaj warunek, obecność pasażera. I zapewne ja tutaj jeszcze będę dość często wracał. I dodaj warunek, obecność pasażera. To jeszcze dodamy te właśnie pięć sekund. Czas postoju trzydzieści sekund. O, op, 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 e, e, o. Pojechało. E, tymczasowo i tutaj tymczasowo. <clears throat> No, teraz on sobie tam odczeka osiemnaście sekund i przyjedzie tutaj. Dobra, tutaj się tu ładnie rozplantowuje, rozbiera się ten węgiel dla nas. Ej, będzie ciężko. Patrzę już, skoro oni nas już zaczęli atakować, podgryzać, to będzie ciekawie. No dobra, mamy pierwszą naszą tutaj e, przeróbkę na wers- w wersji drugiej. I co my otrzymamy, jak weźmiemy ciebie? Aha, to my otrzymamy dalej to samo. Okej, aha. Cztery rudy żelaza i żeby ten, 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 ten. Dobra, dobra. Składniki, czyli tutaj się akurat nic nie zmienia.
Dwa żelaza, jedna miedzi. Czyli tutaj się akurat nic nie zmienia, można jechać dalej z powrotem na tym. Okej, czyli musiałbym ja pójść tak, tak, tak. Już ty chamie wyszedłem. Hop, o tak. No, osiemnaście, czterdzieści dwa, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, teraz tak, tu, tu. Tu, tu. Tu, tu i tu, tu. Okej. Nie, wróć. Tutaj jest akurat to niepotrzebne, bo to będzie taśmociąg szedł. E, jedyne to będzie potrzebne tutaj, tutaj i tutaj. Teraz lecimy tak. O tak, o, a może by tak ładnie to wszystko zaokrąglić tu. Eee, zaraz, momencik. Hm. Dobra, bierzemy to. I on będzie wytwarzał te trzy rzeczy. Hmm. Hmm. Nie, zostanie to tak jak jest. Z tegoż powodu, że tutaj pójdzie coś takiego. Tutaj gdzieś zapewne coś takiego pójdzie. O, no tutaj trzeba to ustawić na oto. O taki o filterek. <clears throat> Później tam też takie coś trzeba będzie zrobić. Hmm. Ono tak, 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 tak. Tu, tu. I tutaj tak samo. Coś takiego. Tylko że tutaj damy to w ten sposób, tutaj damy to w ten sposób, tutaj damy to w ten sposób. Ok. Tutaj damy to tak. Tutaj damy to tak, a tutaj już nie trzeba. Yy, teraz tutaj, tutaj. Gdzie to ja mam? Tu. Tu i tu. <clears throat> No, przełaź, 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 przełaź. Jest, wyszło, wyszło, dobra. Teraz ty. Tak, tak, wiem, wiem, żelazo też. Dobra, tutaj już wyszło. Teraz tutaj sobie puścimy i stąd tutaj.
Poszło, poszło. Okej, dobra. Wyszło. Teraz tak. Tutaj będziemy musieli zrobić przetwórnię. Crusher. Raz, dwa, trzy. Trzy crushery. Eee, zaraz, momencik. Muszę ja tutaj chwilę to przemyśleć. W każdym będzie coś takiego ślęczało. <clears throat> Tylko ja teraz muszę pomyśleć, jak to przeciągnąć tak, żeby to miało ręce i nogi i można było to mniej więcej wykorzystać jakoś. Oj, tutaj mi już się ten plan mój pochrzanił trochę. Bo to trzeba będzie przenieść. Przynajmniej o... Eee, zaraz, momencik, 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 momencik. Zaraz coś nad tym pomyślimy. Nie ma takiego problemu, którego nie da się rozwiązać. Widzowie, wszystko da się radę zrobić. Tylko trzeba pokombinować trochę. A jak komuś chce się kombinować, to zaraz coś fajnego je się wymyśli. A okej, to jest tutaj niepotrzebne. Taką. Nie. Taką. Tutaj byłoby przynajmniej trzy wyjścia. Dobra, taką. Teraz tak. Obrócić. Obrócić, obrócić. To zabrać. I w dół, i w dół. <clears throat> Tutaj już od razu idzie. Ok. Tutaj taśmociągiem. I do góry. Ok, to też już tutaj bardzo ładnie będzie wyciągać. Teraz ono kwestia tego podłączenia tak, żeby to w miarę miało ręce i nogi. Tak, puścimy to na razie w ten sposób, bo znając życie... <clears throat> Czekajcie. Eee, chciałem ja to trochę inaczej puścić, ale patrzę, że to mi i tak nic z tego nie wyjdzie, tak jak ja bym to chciał. Hmm? Hmm.
Nie, to mi tak nie pójdzie. Dobra, tutaj będzie jeszcze druga taka sama przetwórnia. Bym musiał ją w drugą stronę narysować. To przyszło tutaj, ale też to takie trochę lipa. <clears throat> To ma być układ już taki lekko przymknięty. <clears throat> Odbicie lustrzane tam trzeba będzie zrobić. Poczekajcie chwilę, zaraz ja coś tutaj wykombinuję. Dobra. E, tryb kruszenia i sortowania jeszcze nie jest gotowy. No i dobra, mam już to jakoś wybudowane. Jeszcze zostało podłączyć te, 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 jak to one? Kruszarki do kamienia. Ale to to już jest najmniejszy problem. Tak, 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 tak. Tutaj mam już gotowe. <clears throat> Teraz one jeszcze te trzy kruszareczki. O, mam cztery tutaj. Miały być trzy. Raz, dwa, trzy kruszarki. O, za blisko. Dwa, trzy. Teraz tak. Raz, dwa, trzy. Yy, kruszarka. Tutaj może być, tutaj może być i tutaj też może być. Ciut, ciut przesunięta może być. O. I teraz tak. Tu wyjście, tu wejście, tu wyjście, tu wyjście.